Dzień dobry kochani, witajcie, Vlogmas, dzień 23 i zbliżamy się powoli do końca. I numerek 23, kalendarz z czekoladkami dzisiaj. O, jakie ładne serduszko. I ciekawa jestem, co tu dzisiaj w naszym kalendarzu. Douglas 23 jest tutaj. Jejku, gdzie tu jest to otwarcie? Nie widzę. Tak zamalowane. O, tu chyba. O, coś dużego jest. A, znowu mamy to. Znowu ta firma Tomorrow Labs, tu pisze Overnight Activator. Face Cream 7 ml, czyli cała seria z tej firmy. Dobrze, będziemy sprawdzać i testować.
Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj już mamy 23 dzień grudnia. Naprawdę leci niesamowicie, także jutro Wigilia. U mnie choinki na razie jeszcze nie ma, jest godzina po 11:20. Prosiłam tutaj męża, żeby mi rano wniósł, no ale jeszcze nie zdążył, także postaram się dzisiaj Wam na pewno wrzucić choinkę. Pewnie będzie jeszcze nie ubrana i widzicie, będzie taka, no jednak tak u mnie tradycyjnie, tak, że się ubiera dzień przed Wigilią lub Wigilię. No zobaczymy, może dzisiaj namówię, żeby to ewentualnie jutro rano będziecie mieli jakąś migaweczkę z ubierania choinki. No także tak, jeżeli chodzi na przykład o menu świąteczne, powiem Wam, że u mnie no po prostu każdy robi coś. Ja akurat mam przydzieloną sałatkę pieczarkową, będę robiła, ale powiem Wam, że sałatkę pieczarkowa jest u mnie na kanale przepis. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, tutaj gdzieś Wam podlinkuję i możecie sobie zobaczyć, bo po prostu nie będę już, wiecie, całego przepisu przedstawiała. Poza tym jest to naprawdę proste, kilo pieczarek, 10 jajek, majonez, sól, pieprz, no i pieczarki smażę na cebuli. Przesmażam pieczarki, dodaję jajka ugotowane, mieszam z majonezem, ewentualnie łyżeczka musztardy i możecie dać sobie jakieś tam zioła czy koperek. No ja to bym preferowała do tego natkę pietruszki, cała filozofia.
No i tak, takie mam po prostu przydzielone zadanie, także to nie będę za bardzo robiła, miałam jeszcze robić taki schab parzony właśnie, ale nie wiem, czy zdążę, mam ten schab zamrożony, nie wiem, czy zdążę, musiała to dzisiaj zrobić lub jutro też. Także no musiałabym ten schabik wyjąć, no zobaczymy. To ewentualnie to. No i więcej ja nie będę robić, miałam tam jakieś ciasteczka robić, ale powiem Wam, że z tymi moimi plecami to naprawdę no, muszę dużo odpoczywać, jak najmniej robić różnych rzeczy, a wiadomo, że te kulinaria to tak najwięcej stania, wiecie, ruszania po prostu rękoma, tak? I to wszystko później ten odcinek lędźwiowy działa niekorzystnie. Jeżeli mogę Wam tylko po prostu powiedzieć, co u nas jest na Wigilii, bo wiem, że w każdym rejonie Polski troszkę inaczej to wygląda. I u mnie akurat będzie zupa grzybowa, my będziemy jeść, w naszej rodzinie zawsze jest zupa grzybowa lub barszczyk czerwony. Będą na pewno pierogi z kapustą, będą pierogi z kapustą i grzybami i z grzybami. Będą oczywiście śledzie, są fani śledzia takiego z mleczem, są fani śledzia z cebulką. Ja akurat nie przepadam za śledziami. Też kiedyś robiłam jeden przepis takich śledzików z rodzynkami, ale no widzicie, no po prostu nie zdążyłam nic zrobić, a jeszcze mówię, przez te plecy, no to nie mogę za bardzo stać, ale może kiedyś, wiecie, wjedzie na kanał ten przepis właśnie. Muszę sobie to, wiecie, zapamiętać, żeby pokazać Wam ten schab, pokazać Wam właśnie jeszcze śledziki, pokazać Wam moje ulubione ciasto, czy ciasto pleśnia, no ale to po prostu no już teraz nie zdążę na pewno, tylko Wam mogę powiedzieć i co tam jeszcze z menu. Na pewno będzie kompot z suszu do popijania, będą takie ziemniaczki do, oczywiście karp i do karpia będą takie ziemniaczki, tak jak wiecie, na pieczonkę się robi takie ziemniaczki pieczone. One oczywiście są postne, z listkiem laurowym, tylko z jakimś tłuszczem, olejem. I do tego może jakaś suróweczka i to wszystko. Także takie menu świąteczne. Jak mi się coś przypomni, to Wam jeszcze dogram i oczywiście pokażę Wam później choineczkę. I jeszcze mi się przypomniało, że przecież będą, oprócz tej sałatki pieczarkowej, jeszcze będzie sałatka jarzynowa oraz będzie sałatka ziemniaczana, taka z ogórkami kiszonymi, z cebulą i fasolą czerwoną i oczywiście ciasta. <laughs> Zazwyczaj jest to sernik u nas, lubimy i lubimy, u mnie bardzo lubią roladę makową. No i keksa też mąż na przykład bardzo lubi, takiego jak jest dużo bakali, ale to Większość będzie kupnych, może jedno będzie takie właśnie ciasto domowe, no sałatki, no to wiadomo, wszystko reszta pozostałe swoje, pierogi swoje, no wszystko reszta praktycznie zrobione samodzielnie. Tak jak mówię, Wigilia u nas, święta, Wigilia przede wszystkim taki właśnie zbiorcza, także każdy coś po prostu robi, każdy coś przynosi i tak to będzie wyglądało w tym roku. Także tyle. Myślę, że już chyba niczego <laughs> nie zapomniałam. Okaże się. Jak jeszcze coś, wiecie, mi się tam przypomni, to jeszcze Wam dogram, ale to chyba wszystko z tego menu świątecznego.
I słuchajcie, moi drodzy, jest w domu choinka. Poprosiłam męża, wniósł. Także tak się przedstawiam. Kupiliśmy taką właśnie w doniczce. Powiem Wam, że lubię tą w doniczce. Tutaj właśnie jest na podstawce, więc będziemy sobie ją podlewać. <laughs> Powiem Wam, że tak szczerze, to jeszcze nam się nie udało dochować tej choinki tak, żeby ona, wiecie, przetrwała i nadawała się do przesadzenia. Zawsze po prostu kolejna po prostu próba przesadzenia, znaczy no w każdym kolejnym roku może tak, ta próba przesadzenia się nie udawała, choinka się po prostu niszczyła. I teraz mamy dylemat, bo tutaj stał fikus i w to miejsce by była ta choineczka. Ale my zawsze żeśmy sobie tutaj stawiali, o, na tej komodzie i tutaj ona sobie właśnie stała. No i zastanawiamy się, może mówi, że na tej komodzie będzie lepiej teraz właśnie, nie wiem, jak my to zrobimy. Czy tutaj będzie lepiej? Wtedy, może mówisz, tak ją wtedy fajnie widać, tak u góry jest, wiecie, i tak ją widać, a tutaj to tak ona powiedzmy, że zginie. No, także fajnie, choineczkę już mam w domu, fikus przestawiony, także teraz jeszcze się zastanowimy faktycznie, czy będzie stała tu, czy rzeczywiście na tej komodzie. Musiałabym wszystko, wiecie, z tej komody przestawić. No i zobaczymy. I tutaj też bym musiała ten biały stoliczek sobie gdzieś przestawić, dlatego że tutaj, wiecie, za bardzo nie ma przejścia. Będziemy po prostu zahaczać o tę choinkę, także no jeszcze się zastanowimy, gdzie ona będzie. No a fikus na razie tutaj, ale to też nie jest, kurczę, dla niego dobre miejsce, bo zobaczcie, że on by był przy kaloryferze, także nie wiem, żeby on mi się do końca nie zniszczył. No i tutaj mam też tą zasłonę, no i tu chyba, nie wiem, nie dosunę. No nie wiem, muszę sprawdzić, czy ja to zasunę, jak to będzie. No nie wiem, no musimy się zastanowić, bo tego miejsca tutaj za dużo nie ma na to ustawianie, także będziemy myśleć. Tutaj tak naprawdę, zobaczcie, ja nawet nie mogę tej zasłonki ładnie tak rozłożyć, bo mi się tutaj zahacza o te gałęzie.
A tak tutaj wygląda ta kulka na dworze, bo Wam nie pokazałam. W końcu jak się świeci, tylko Wam gadam, a nic nie pokazuję. I tutaj właśnie ten balkon. I tutaj mamy tą choineczkę ustrojoną. Taki właśnie czerwony jest jeden łańcuch i tam się nie świecił z zeszłego roku, więc dokupiliśmy właśnie ten taki kolorowy. I tutaj jeszcze to ustrojone drzewko. Ostrość jest? Chyba jest. A kto tutaj śpi? Pani sobie złożyła, tak, z suszarki ręczniki i pościel, a ty tu się teraz wylegujesz, tak? Co? Giecia? Śpisz?